Wyobraź sobie, że imperium, które oficjalnie upadło w 476 roku, wcale nie zniknęło. Ono tylko zmieniło formę. Zwróć uwagę, Watykan i Cesarstwo Rzymskie mają tę samą geograficzną stolicę – Rzym. Dawniej władzę sprawował cesarz, dziś papież. Senat rzymski, teraz mamy kurię rzymską. Cesarstwo rządziło prowincjami, a Kościół zbudował sieć diecezji na całym świecie. Nawet prawo rzymskie stało się fundamentem prawa kanonicznego. Cesarstwo narzucało swoje święta, a Kościół przejął pogańskie obrzędy i nadał im chrześcijańskie nazwy. Saturnalia stały się Bożym Narodzeniem, a święta wiosenne Wielkanocą. Architektura bazylik to przecież w prostej linii kontynuacja rzymskich budowli publicznych. Symbolika też się zgadza. Złote insygnia, procesje, nawet orzeł i mitra przypominają insygnia dawnych imperatorów. Rzym był imperium, które podbiło połowę świata mieczem. Watykan jest dziś największym posiadaczem ziem na świecie, a wpływy zdobywał duchowością. Czy to naprawdę przypadek, że władza polityczna i religijna przez wieki spotykała się w jednym miejscu? Że papieże decydowali o koronacji królów, a całe narody ulegały ich dekretom? Niektórzy badacze twierdzą, że Kościół katolicki to w istocie drugie cesarstwo rzymskie, które po prostu zmieniło broń. Zamiast legionów dogmaty, zamiast miecza krzyż. Może więc Rzym nigdy nie upadł. Może żyje dalej, ukryty pod świętą tiarą. Jak sądzisz, Watykan to naprawdę duchowe centrum chrześcijaństwa, czy raczej sprytne przedłużenie Imperium Rzymskiego?